Witajcie, jest piątek, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Będziemy działać dalej w temacie Forda. Odpalać silnik od Forda, to zajmiemy się skrzynią biegów. Haha. No, nie, to taki trochę żart, ale mm, zacznę od rozrusznika. Zobaczę, czy ten rozrusznik w ogóle się kręci, co z nim jest nie tak, ewentualnie co z nim trzeba zrobić, żeby się kręcił. Jak rozrusznik, to i dzwon, no bo dzwon, no bo rozrusznik trzeba przykręcić do dzwona. Znaczy dzwon do silnika, rozrusznik do dzwona. A jaki dzwon, to i skrzynia biegów. Zajrzymy, co ze skrzynią biegów się dzieje, dlaczego się nie kręci, też co można z nią zrobić ewentualnie na szybkości, czy tam już jakieś łożyska zamówić, czy coś, nie? Także no, do dzieła.
A, o, ja ciebie tu.
Minus, minus, minus do masy.
A to jest za wąskie. O kurwa.
No, tu wykręcę i zobaczę, czy on sam z siebie w ogóle się ruszy. No to może za mały prąd po prostu z tego idzie, nie? Tak będzie lepiej. To by prąd chciał pójść, jakby zwora była. Jakby się złączyła, ale ona...
Znaczy, ja powiem ci, że to da radę nawet. Nie, no no, można to rozjebać, nie? Tylko... Przy trakcie demontażu jak nic nie szkodzi.
Na budowie konwencja z rozruszniki ze śrubowo przesuwnym zębnikiem o włączaniu jednostopniowym stosowane i tak dalej. Po włączeniu przycisku rozruchowego dziewięć prąd płynie w obwodzie. Zacisk dodatni akumulatora dziesięć, uzwojenie trzymające trzynaście do masy, równocześnie przez uzwojenie wciągające dwanaście, uzwojenie wzbudzenia dwa, szczotkę trzy do uzwojenia twornika cztery, skąd przez szczotkę niezaizolowaną do masy połączonej z ujemnym zaciskiem akumulatora. Pole magnetyczne dwóch uzwojeń wyłącznika wciąga rdzeń yy, połączony wciąga rdzeń uruchamiający w sposób dźwignię prowadnicy. No i wiadomo, prowadnica tam się zębnik zazębia i w momencie jak się zetkną, jak zwora się zetknie, to uzwojenie wciągające jest bocznikowane i prąd wtedy płynie.
Bo teraz mi
I prąd już wtedy tu nie będzie płynął, bo tu ma większą oporność, tylko wtedy sobie już tu pójdzie. No a tu będzie szedł cały czas, no bo musi, nie? <laughs> Jo, a to sobie wtedy już pominie, jak się zwora zewrze. I w tym momencie to uzwojenie wciągające, to jest wciągające, a to jest podtrzymujące.
zrobić tak jak mówię.
I tu, tak powiem, w ujęciu praktycznym, tu będzie plus akumulatora podłączony.
Zawsze coś, zawsze ktoś.
To odpowiada temu zaciskowi.
A to odpowiada temu zaciskowi.
Dobrze montuję.
Właśnie tak.
Bo tu jak widzicie idzie to i to idzie właśnie tam na ceweczkę, nie?
Czemu się to kręci?
To jest na to uzwojenie wciągające.
Nie. Tam jest heks?
I dalej stąd idzie tu, czyli na wzbudzenie.
Dlaczego?
Tu są cewki wzbudzenia, na stojanie i na wirnik, i na wirnik na komutator, nie?
Jak ja mam kurwa? Nie ma pier... Nie no dobra.
Bo tam gdzieś jest komutator, trzeba tam szczotki właściwie sprawdzić.
Zaraz mnie wkurwić.
No, czyli to działa dokładnie tak jak ten układ, co tu mamy, nie?
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Nie wiem tylko po co to jest.
I wkurwiłem. I coś to zmieni nic a nic.
Tego to nie wiem.
I tak trzeba rozkręcić.
Bo tu po prostu to jest taki zacisk, na którym pojawia się plus dwanaście w momencie złączenia zwory też. Powiem szczerze, nie przypominam sobie, żebym się z czymś takim spotkał wcześniej. Nie wiem, do czego w Fordzie to mogło być potrzebne. Jeszcze nie wiem, ale się dowiem.
Rolki da się zrobić w kontenerze
Rolka?
No bo standardowo to mamy te dwa grube
nie?
Dobre, do, dobre na klei, tak.
zaciski do zwory i to, nie? Tu, tu idzie zasilanie z przekaźnika małego, ze stacyjki powiedzmy, tak?
Nie, w sensie, że mówisz,
Tu dostaje plus, to wtedy te dwa uzwojenia zaczynają działać, tak?
O kurwa, jeszcze na samochodowy. Raczej nie miałem szans.
Wciągające z podtrzymującym, później cykl, zwiera się, to się bocznikuje i płynie prąd na, na to.
Jeszcze na samochodowy, jeszcze na podkładce, jeszcze że sprężynowy.
Duży prąd już płynie z akumulatora na wzbudzenie i na wirnik przez komutator, prawda? Tylko że w tym wypadku jeszcze tu się pojawia plus dwanaście woltów i nie wiem dlaczego. To tak, wstęp, tytuł, ty, tytułem teorii. Bosch. Bosch. Tu mamy coś, tu gdzieś tu widziałem. Przez starożytnych Germanów to jest jeszcze wyprodukowane. Luzowały bez problemu. Tu jest jakaś dziura. Nie wiem dlaczego. A zobaczymy. Hmm. Tu trzeba było odlutować te, te druty. Dobrze, że ich nie urwałem, bo już trochę dawno robiłem takie rzeczy i się zapomniałem. To trzeba wyczyścić. Zrobić nową uszczelkę, bo ta się rozsypała. To jest tu wygięte. Widzicie? Nie wiem, czy to... Pro... Nie będę próbował tego prostować na razie, bo jak to mi pęknie, to ja nie mam rozrusznika wtedy. No tak, podlutowałem to.
Tu nie ma.
Złożyłem, zrobiłem uszczelkę. To, to jest do takiej komory pustej, więc to teoretycznie nie jest jakieś, to nie szkodzi.
Tam jeszcze
To z czym mam problem z nim, to że on mimo wszystko dosyć ciężko chodzi. No już zaczął trochę się ruszać. Tam sprężyna jest gdzieś w środku.
To jakąś blaszkę pasuje.
Muszę go spróbować podłączyć.
Szybko strzeli.
Ale to bez, muszę z akumulatora, bo nie wiem, z tego chyba prądu nie wystarcza. Trochę dziwne, ale muszę z akumulatora spróbować, to się wtedy upewnię, czy to działa, nie?
Morsa? Czekaj, a ty mówisz morsa w sensie...
Do rodzinnego albumu. Tym jest trochę gorzej, bo tu jest coś pęknięte z tego co pamiętam.
To jest tutaj bateria jest. To, że zamek jest w stanie zamknięty, to oznacza, że bateria, że bateria jest.
Nie pamiętam co, ale... Aha, już wiem. O, teraz widać. Widzicie? To jest pęknięte. Trzeba to rozebrać, zobaczyć, co się da z tym zrobić.
Tak. W stanie.
Bo drugiego nie mam.
Będzie w stanie się ożywić.
Choinka tu widzę lata, jak jest takie powiedzenie, ale go nie, nie będę stosował. Natomiast ja widzę, że wałek główny i wejściowy się chce kręcić. Chciało blokować, nie? Bo to jest koło biegu wstecznego. Bo gdyby dwa były naraz przesunięte, no to by się nam to zblokowało przez choinkę właśnie, nie? I ona tak wygląda, jakby to blokowała, bo ona się kosi ewidentnie. Czy tak jakby dostawała moment na, na dwa uzębienia naraz, nie?
Kurwa, ja będę musiał
To już zaczęło trochę chodzić, ale...
Taką piękną kopułkę. Całkiem podobne.
No ale tylko trochę.
Ale znaczy, no, jak nowe to fajne, nie? Jak wszystko co nowe to fajne.
Żona nowa też fajna jest, później już... Później, później już taka sobie. No wiem, no miałem kiedyś nową żonę.
A, no tak. Ja, teraz mi się przy... Teraz mi się przypomniało, że ja również kiedyś miałem.
Nie, to nie, nie mówię drug. Nie mówię druga, mówię nowa. Nowa może być pierwsza, jest nowa wtedy.
Już
Ale wreszcie dygło. Jak wyjmiemy choinkę, to może jakoś to się ruszy nam to wszystko, bo ja trochę utknąłem.
O, znowu ci spadło.
Co mi spadło? Ech. To się dalej wszystko nie chciało kręcić. To bez sensu w ogóle wybijanie tego sworznia jest. Wstecznego trzeba też wyjąć najwyraźniej i jego wybić w tą stronę z kolei. Ja się bałem coś tutaj, żeby korpus nie pękł, nie? No właśnie, o to chodziło. Nareszcie. Wreszcie mi się udało to wyjąć, wiecie, bo to trzeba wyczyścić, co nie? Jaka ruda tu jest. No dobra, teraz to, teraz to powinna choinka wypaść. Ale wałek wejściowy najpierw trzeba. Czekaj, jak naprawdę się nie da. O, weszedł. Bo najbardziej niestety.
No. Wałki wejściowe wychodzą na zewnątrz z łożyskiem. Teraz choinka wyjdzie nam ładnie. Teraz nam wychodzi ładnie choinka. Wysypują się wszystkie... A, bo tam jest jeszcze dystans, kuźwa. Syfu. Widzicie, co tam się dzieje? Nic nie wypada, dobra. Wygląda ten wał. Wał główny. Widzicie, że to rude wszystko jest. Tu jest uszczelniacz. Raczej go wyjmiemy. Wiadomo, że żółte lepiej jeździ. Czerwone to plus pięć do mocy. Żółte plus osiem do prestiżu. No, <clears throat> więc tak. Koło zamachowe jest wyczyszczone. I teraz tylko kurde. Bo co ja chcę osiągnąć? Aha, bo ja chcę osiągnąć to, że ja muszę ten dzwon przykręcić. Bo skrzynia to jest tam taki temat trochę drugorzędny. Ja się tą skrzynią teraz nie będę jakoś tam poważniej zajmował, poza tym, że dziś uruchomię, e, uruchomię kolejny wątek w mojej podświadomości na remont tej skrzyni. Bo tutaj będzie trzeba poddać regeneracji na pewno tą choinkę. Tutaj, o, tutaj teraz widać. Choinka jest...
Bardzo wypracowana tam w środku. Znaczy to nie jest wałek, to jest oś. To jest oś. Pomiędzy wał, wałem a osią jest różnica, wiadomo jaka, chyba nie muszę tłumaczyć. Prawda? To jest oś. I też tutaj, no, jak się przyjrzycie, tu już wręcz to gołym okiem widać, że tu jest ubytek materiału wręcz już, można tak to nazwać. Pomijam jakieś wżery i tego typu historie, nie? A, co wam chciałem pokazać, to że pierścienie synchronizatorów według takich kryteriów, jakie ja znam i uznaję, są w bardzo dobrym stanie. Skosy mają, wydają się bardzo dobry kształt jeszcze mieć, no i przede wszystkim tu nie są wytarte te stożki z tym, są z, z takimi spiralnymi rowkami. <clears throat> I one się bardzo fajnie jeszcze tutaj, o widzicie, one już się zaciska praktycznie na tym stożku, a jeszcze ma tyle tutaj jest przerwy. Natomiast wałek główny wygląda dosyć dobrze, przynajmniej na razie. Korpusik też już tak odczyściłem, też go pomaluję, też na żółto, <laughs> już będzie w takim samym kolorze jak dzwon. No, ale to jest jakby wątek gdzieś tam kolejny, nie? To tam się gdzieś będzie działo powoli swoim trybem. Bo teraz w pierwszej kolejności to będzie uruchomienie rozrusznika. Jeszcze tego mi się nie udało zrobić. Muszę akumulator tu przytargać. Nie mam tu pod ręką żadnego akumulatora z przewodami. No, takiego luzem. Kręci, jak kręci, to przykręcamy dzwon do silnika. No, no, zakładamy oczywiście koło zamachowe, tam docisk, to wszystko, żeby to tam było. Zakładamy dzwon, wkładamy rozrusznik. Też będę musiał dorobić jakąś ramę, nie? No bo na tym stojaku się nie da go odpalić, to mi się tu wszystko nie, nie zmieści, prawda? Więc ja będę musiał jakiś stojaczek do niego wyspawać. Jak odbiorę po prostu te łapy mocujące, to już sobie łapy przykręcę do bloku i wtedy jakąś ramę na szybko się wyspawa z profili. Podrabiam uszczelki i te inne duperele. Jak się uda do tej pory coś poskładać skrzynię, to też ją wstawimy. Łocie, kurde, zaraz spa- spadnę z drogi i będzie kibel. <laughs> No tam był garb. W taką pogodę mnie wyprzedzali czy coś. I później ja jadę, patrzę, a chłop leży, nie? Tam gdzieś, nie? Patrzcie, ja hamuję. Ja mam teraz zblokowane koła. Ja mam zblokowane koła teraz. Widzicie to? A ten cymbał tu wyprzedza, nie? No. Jo.